Witajcie, kochani subskrybenci i też sympatycy tego kanału, który z Bożej łaski Bóg pozwolił mi uwolnić na YouTubie. I dzielę się z wami takim wstępem do nowej serii nauczania. I dlaczego taki będzie temat o duchowych prawach i to, że jesteśmy stworzeni, kochani, na Boży obraz i podobieństwo. Kiedy posługuję w ciele Chrystusa już od bardzo wielu lat, widzę olbrzymią, kochani, potrzebę takiego głębszego zrozumienia, co to tak naprawdę znaczy dla człowieka, dla wierzącego i też dla niewierzącego, że Bóg stworzył nas na swój obraz i podobieństwo. Jeśli my, kochani, odkryjemy poprzez objawienie tą głęboką prawdę, po co Bóg nas stworzył, po co jesteśmy, jacy jesteśmy, czego Bóg oczekuje od człowieka, czego Bóg oczekuje, co mu darował i w jaki sposób to funkcjonuje. Kochani, to są bardzo kluczowe i ważne rzeczy, dlatego że kiedy zrozumiemy to w swoim sercu, kiedy przyjmiemy objawienie od Ducha Świętego, po co jesteśmy, jacy jesteśmy, czego Bóg od nas oczekuje, <clears throat> co dla nas uwolnił, co człowiek stracił poprzez grzech i co żeśmy odzyskali poprzez dzieło krzyża. To są, kochani, bardzo kluczowe rzeczy i bardzo ważne. I będę się dzielił na temat duchowych praw, które Bóg stworzył. <clears throat> Kochani, te duchowe prawa, Bóg objawiał mi to poprzez lata, bardzo wiele lat temu. I pewne duchowe prawa były dla mnie, powiem wam, tak wielkim objawieniem, że ja po prostu byłem zadziwiony. Szukałem tego w Biblii, widziałem potwierdzenie tego wszystkiego. <clears throat> Zacząłem to stosować w swoim życiu, te objawione prawdy, i zobaczyłem, ile błogosławieństwa to przyszło do mojego życia. Dlatego chcę się, kochani, podzielić tym i zachęcam was. I często mówię do ludzi wierzących tak. Jeśli zastosujesz te prawa, jeśli je przyjmiesz do serca i zastosujesz w swoim życiu, to coś ci powiem, nie uciekniesz przed Bożym błogosławieństwem. To jest niemożliwe. <laughs> Sam tego doświadczam w swoim osobistym życiu i nie tylko swoim. Także chcę się z wami tym dzielić, tym, co otrzymałem od Pana. Więc zachęcam was od jutra, czyli od piątku, w każdy piątek będzie nowa sesja. Nie wiem, ile będzie tych sesji, 5, może 6, zobaczymy. <clears throat> Może 7.
Trudno mi w tej chwili to określić, ale będę się chciał podzielić tym wszystkim, co dziś Bóg położył mi na sercu i to, co przyszło przez objawienie i przez zrozumienie tego wszystkiego i też przez osobiste świadectwo tego. Także <clears throat> zachęcam Was do tego, żebyście czerpali z tego kanału i jeśli ten kanał jest dla Was błogosławieństwem, zachęcajcie też innych, i wierzących, i niewierzących. Dlatego, że ja wierzę, że Bóg działa w różny sposób i może użyć tego kanału też do tego, żeby poruszyć czyjeś serce, przynieść mu objawienie, dotknąć się serca i człowiek odda swoje życie w końcu Jezusowi Chrystusowi w wierze, bez żadnego lęku, całkowicie i bez reszty, po to, żeby czerpać z Jego dobroci, miłości, łaski, miłosierdzia, mocy. Także zachęcam Was do tego i błogosławię Was na tej drodze. Bądźcie tacy otwarci i bądźcie głodni tych prawd, a zobaczycie, że Bóg wyjdzie wam naprzeciw i zacznie wam objawiać te rzeczy. I to nie będzie wiedza tutaj, to będzie objawienie serca, objawienie w waszym wewnętrznym człowieku. Amen. I niech tak się stanie. Amen.